I kto będzie najlepiej go wykonywał razem ze mną, zaproszę go na scenę, a potem na scenie pojawi się konkurs. Wszyscy Państwo, którzy nas widzą, słyszą, na pewno również zatańczą teraz.
Bartek, uśmiechnij się trochę.
Dobrze. I teraz wskazujemy na niebo. Raz, dwa. Dobrze. I druga strona, uwaga. Raz, dwa. O tak. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I teraz uwaga, trzeba coraz szybciej. Jeszcze szybciej. Jeszcze szybciej. Jeszcze, jeszcze. Kręcimy, kręcimy, jeszcze, jeszcze. O, la, la, wow, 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 wow. Uwaga, dzieciaki. Rączka jedna i rączka druga. Dobrze, uwaga, teraz się trzeba obkręcić wokół własnej osi. Dobrze. Uwaga, pamiętacie, co teraz było? Okulary, w drugą stronę. Świetnie. A teraz uwaga, uwaga, utrudniamy zadanie. I jeszcze raz, ale czarowo. I teraz kręcimy już śmigłem. Mocno, jeszcze, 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 ale wiatrzyko, bokowo, huragan. Uwaga, uwaga. Rączusia i druga. I dookoła. A teraz uwaga, na jednej nodze. I druga noga. Brawo! Ale czadowo. No nie, no niesamowicie jesteście, dobrze. Błażej, Błażej, z kim do nas przyjechałeś? A, Emilka to siostra? O, pozdrawiamy siostrę Emilkę. O, to z przedszkola, słuchajcie, fajnie. No to teraz tak, Błażej. Za chwileczkę poproszę cię, żebyś stanął na środku. I co, chciałbyś pokazać na przykład jakąś dyscyplinę sportową albo zawód? Co byś wolał, zawód czy dyscyplinę? Dobrze, zawód. Dobra, spróbujesz pokazać ten zawód. Co ten pan robi? Uwaga, uwaga. Błażej teraz próbuje pokazać zawód wykonywany przez, no, większość panów. Uwaga, uwaga. Na razie Błażej się zastanawia, jak to pokazać. To nie jest prosta sprawa, słuchajcie, to są trudne rzeczy, ale Błażej się zastanawia. O, jedną na razie. Za chwileczkę dla uczestnika, który jest obok, również będzie szansa wygrać nagrodę. Przodu. A Michał to odważny uczestnik. A Michał, a chciałbyś pokazać zawód sportowy, czy może dyscyplinę sportową, tak jak tu pokazywał Błażej? Co byś chciał, Michale? Zawód, dobrze.
Spróbujesz taki zawód pokazać? Co ten pan robi, który spojrzałem na ucho? Jak on wygląda? No mniej więcej tak jak Michał, ma czapkę, mogę tylko tyle powiedzieć. Uwaga, uwaga, kolejny uczestnik, cześć! Jak masz na imię? Częściej co robi? Uwaga, no co on robi? Tak robi czy nie? Zgadzasz się za... Dobrze. Dobrze, no tak trzymaj, dobrze. Podaj jeszcze. Weź sobie jedną tutaj piękną nagrodę Boba Budowniczego. Dobrze, świetnie. Uwaga, uwaga, za chwileczkę przejdę do kolejnego uczestnika. No ho, ho, albo uczestniczki. O, pani ma na imię?
Mirelka.
Mirelka. Zawód czy sport? Co wolisz? Zawód, to dam ci trudny, dobra? Chcesz trudny? Spróbujesz?
Ale nie, żeby
No to inaczej. Co ta osoba robi? A widziałeś kiedyś to?
Bolidu.
Bolidu, no Formuła 1, uznajemy bolid Formuła 1. Brawo, no przejechał kawał drogi, słuchajcie, kilometrów tyle, sporo narobił, więc należy się nagroda dla ciebie, proszę bardzo. Możesz wracać do mamy i do swojej rodziny. Dzięki serdeczne, no czekałem na ciebie z utęsknieniem, ty masz pewnie na imię Aneta, wiedziałem, Anetko. Proszę, smacznego. Kawałek waty jeszcze jest w środku. No i teraz nasza uczestniczka, która pięknie ma wymalowaną buzię, a ma na imię... Zuzia? No dobrze, Zuzia to fajne dziewczyny. To...